Witam w kolejnym odcinku Minecraft z Rafciem i z przyjaciółmi. Witam się z wami Rafcio35 i
Kojo, cześć.
oraz
I oraz wasz kolega Ozzy. Właściwie nowy kolega.
fajne przywitanie.
No co ja mogę poradzić? Mam małą tremę.
<laughs>
A stresuje się chłopak.
No co, przecież to normalne w moim wieku.
No właśnie.
Ile ty masz lat w ogóle?
A, tajemnica. <laughs>
Jest w naszym wieku.
Powiedz.
W naszym wieku jest.
Jaki?
Aha, w naszym.
No to do której chodzicie klasy?
My do piątej.
Fünf. <laughs>
Fünf.
A na serio?
No tak.
No?
A to macie 11 lat.
No.
No? Ty do której niby chodzisz?
Ja do czwartej. <laughs>
Tak.
Młody.
No do czwartej chodzę, a to, że nie znaczy, że jestem młody, bo jak ja bym was zjechał w piłkę nożną.
<laughs>
Ehe.
No, bo my mamy najlepszy, bo jesteśmy najlepsi z klasy w piłce nożnej.
My też.
Gdańsk?
Wszyscy chodzimy na te, każdy chodzi na klub 1 i mamy zawsze dobre oceny z WF-u w ogóle. Najczęsto jest...
Lechia Gdańsk?
Nie, Santos Gdańsk.
Lechia, banda frajerów.
My też jesteśmy najlepsi.
No. Trzecie miejsce na zawodach.
No, my mamy trzecie i drugie miejsce. Najczęściej.
A, słabo. Wiesz, ile my mamy pucharów za pierwsze?
No ile?
My mamy, przyjdź sobie do szkoły, całą półkę mamy.
Chyba z 10.
Ej, wiecie, że ja mam chyba takiego buga, że zombie jest na słońcu w waszym tym w tej willi i on się nie pali, sobie stoi przy szybie?
No kurczę, ale lagi mam.
Nie tylko ty.
Nie, ja nie mam.
No jesteś... Bo jak jesteś tym takim, no...
No ale przez Frapsa, nie?
Jakby jesteś VIP-em, to nic nie... Oj, wywaliło mnie.
Ale nie, bo Frapsa. I jak nagrywam, no to trochę laguje. Zacina mi. Co ja miałem zrobić?
O, ciemno jest. No, noc, mam noc.
Trochę ciemno w naszej chacie, oświetlę.
No właśnie.
Dobra, to ja sobie powalę w drzewo.
Chodźcie. Łóżka mam.
To...
W magazynie są.
Idziemy spać.
Dobra, ja idę już. Później to drzewo zbiorę. A właściwie nie wiem, czy to drzewo mi wyleci. Ach, a ile ja mam serduszek? 5 serduszek mam. Czekajcie.
Ja też. Nie, ja mam 6. A gdzie wy jesteście?
Ja jestem przy tej jakby szklarni, ale mi się jeszcze mapka ładuje.
Ja śpię tu.
O, idę. Ja idę do magazynu wziąć łóżko.
Ja idę do ziomka Rafała. Rafcia.
Albo zrobię sobie desk.
I...
Ej.
Ej, a nie mamy klozetu w naszej chacie.
No... Ja w ogóle łóżka nie mam.
No to chodź do magazynu.
No, jestem w magazynie.
No chodź, już dałem łóżka.
Gdzie to jest drewno, kamień, jedzenie górnicze, różne.
Ej, już są łóżka. Ja już...
Rafcio, ty jesteś w magazynie?
<coughs> Nie, w domu.
My wszyscy jesteśmy w magazynie.
Jak w domu, jak jesteś w magazynie?
To masz laga.
Kurczę.
Trochę jest mieszaniny z tym, ja doszłem jako nowy i teraz wszyscy są pod napięciem. Ja mam tu jakieś dziwne skutki.
O, creeper.
Nie no, lagi mnie wkurzają. Cały czas naciskam na skrzynię i mi się nie otwiera. No ludzie.
No, otwarła się. Nie ma łóżek już, a były.
No bo ja mam, no.
No. No to daj mi, wyrzuć mi jej, Rafciu.
Ja już w domu je postawiłem.
Chodź za mną, Ozzy. Będę cię ochraniał. Chociaż nie mam miecza.
Do willi czy do...
Do willi.
Dobra, idę.
My mamy tylko willę.
To podpiszcie się też. Ja się też podpiszę. Okej, ja się kładę tutaj. Ale pewnie mam lagi i się nie mogę położyć.
Ja tu.
Ludzie. O, teraz się wzięło to drewno, które zbierałem. Teraz dajcie mi gdzie się położyć. Please me, please me, please me. Ja mam fajne pomysły na przykład na willę, znaczy nie na willę, na łóżko takie. Ja sobie zrobiłem raz taką fajową sypialnię, że po prostu szok.
Idź spać, Kojo.
Ale nikt nie śpi jeszcze.
Ja chcę się położyć spać, ale mam lagi takie, że nie mogę się położyć.
Ja leżę.
Coś ty, pusto jest na łóżkach.
No to co, ale idź spać. Zobaczysz, może się uda.
Czekaj no.
Ja cały czas naciskam, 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 naciskam.
Ja nie chcę spać, bo mam mało HP.
Widzisz mnie, Konrad?
Widzę cię, jak stoisz przede mną.
A co teraz robię?
Ty teraz...
Stoisz w miejscu.
Jak ja jestem przy tobie, Rafcio, to wtedy ty chodzisz po całej willi. O, teraz mi się skrzynka otworzyła. Dobra, teraz kładź się spać.
A!
Nie mogę nawet spać.
A ja zaraz położę się spać.
Zombie.
Bo teraz mi powraca to, co się działo.
Imprezka zombie. Idę spać. Śpię.
A ja cały czas naciskam i czekam, aż się położę.
Ej, ile ten odcinek trwa?
Nie wiem, a ja nie mogę dalej pójść się położyć.
Ja tak samo. Ja mam takie lagi, że cały czas mam to. Że nie ma, że teraz mam tak, że mi się otwiera skrzynia, co już dawno chciałem. Ach, teraz czekam. Jak będę już leżał na łóżku, to ja wam powiem. Kiedy.
O! Czekaj, Rafcio o tutaj chodzi. O, ja śpię.
Już idę. Śpi.
Chcę wyjść ze... Wszyscy śpią?
Ja cały czas stoję na łóżku i czekam, aż się będę... O, teraz leżę, w końcu. W końcu leżę. No kładźcie się spać.
Ja śpię.
Ja też.
Tylko John nie śpisz, bo na moim widoku ty stoisz schodami.
Nie no, taki lag.
O, jest! Uhu! Udało się.
O, dzień!
Jeszcze nie mam dnia.
Jest dzień.
Czekajcie, to ja się disconnectuję.
O matko. Tutaj trzeba zmienić.
Schody trzeba zepsuć.
Mhm.
Czekajcie, ja mam disconnecta i zaraz do was dojdę. A wiecie, że ja mam moda Mo Creatures? Nie chcę się tak chwalać chamsko.
A!
Okej, już weszłem. Jest. Jest. No, jest dzień. Teraz mam dzień. Teraz mi się powinno wszystko odlagować. Ale na razie się mapka ładuje. A ta willa jest dla wszystkich?
O, napisał mi kolega. Odpiszę.
Szpon?
Mhm. Że idzie już.
Wezmę sobie parę desek.
Gdzie?
Nie wiem. <laughs> Ale nie nagramy chyba już z nim. Skoro idzie. Może jeszcze jeden z leszczem nagramy i tyle.
O, owca, owca, zabiję ją. Będę miał wełnę.
Straszne lagi.
No, lagi są totalne. O, patrzcie, mam takiego laga, że owca przeszła przez szkło.
Ale dziwne, jak na przykład graliśmy nawet w czterech, to nie miałem aż takich pierońskich. Ale gramy w trzech i są jeszcze gorsze.
A ja walę sobie w owce. Spider, spider, owca, spider.
O.
Nie. Jak to było?
Ale nudny odcinek będzie.
Jeden odcinek będzie o lagach, które napotkały Oziego i Kojo. Głupia owca. Która sobie skraftuję deski.
Dobra, właściwie to kończymy.
Już kończymy?
No, ten odcinek już chyba jakieś 8 albo i 10 minut będzie trwał.
Jak ja robiłem testy na odcinki takie właśnie.
Chyba.
Rafcio!
He.
Na górę lepiej, żeby było, wiesz co?
Co?
Drabina.
Tak, wiedziałem. Daj mi schody.
Ja nie chcę dawać, bo ja nie chcę mieć jakiejś...
No co ty robisz, ej?
Kto by chciał mieć jakieś...
No nie, to ma być tak.
Ej, kto by chciał mieć jakieś szałasy z drabinkami? Kojo pewnie.
A co ja?
Daj.